To zrobi Putin w marcu 2024 roku na celowniku Polska. No właśnie dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Rosji, Putina i tego, co ma się wydarzyć w marcu Anno Domino 2024 roku. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej marca. Co prawda marzec już się zaczął, ale według jasnowidza Jackowskiego to ma zrobić Putin, to ma zrobić Rosja. Oczywiście to też jest kwestia umowna, tak? Tu nie chodzi o to, żeby się ściśle trzymać, chociaż marzec jeszcze trwa. Chodzi o to, żeby się ściśle trzymać, jeśli chodzi o datę, tak? Bo to może się na przykład wydarzyć na początku kwietnia. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że tutaj jeśli chodzi o Putina, tak? I tutaj no, manewry taktyczne praktycznie, jeśli chodzi o marzec, to taktyka Putina jest taka, żeby Stany Zjednoczone przyspieszyły działania na Bliskim Wschodzie. Tak? Czyli po prostu Putin chce, żeby tutaj Stany Zjednoczone przyspieszyły działania na Bliskim Wschodzie i to ma być pułapka na Stany Zjednoczone. Tak, to ma być praktycznie pułapka na Stany Zjednoczone. Tutaj też jasnowidz Jackowski mówi na temat cyfry 9, która ma być pamiętna na lata. Cyfra 9, która ma być pamiętna na lata. Czyli Putin mówi na temat taktyki manewrów dotyczących, mających miejsce w marcu. Tak, że to ma być praktycznie taktyka, żeby Stany Zjednoczone przyspieszyły działania na Bliskim Wschodzie. To jest pułapka na Stany Zjednoczone. Cyfra 9 pamiętna ma być cyfrą na lata. Coś się ma wydarzyć, jeśli chodzi o, nawet nie chodzi o dziewiątkę, także, no bo to mogłoby się wydarzyć na przykład 9 marca, chociaż 9 marca już miał miejsce, albo 19 marca, albo 29 marca, albo na przykład, nie wiem, 9 myśliwców, 9 bomb, albo 9 godzinie, albo atak o 9:09, tak? Natomiast tutaj, czyli praktycznie zwiększenie tej działalności, czy po prostu aktywności tutaj Rosji na Bliskim Wschodzie, czy też gesty poparcia, tak, Rosji na przykład dla Iranu, one miałyby spowodować, że Stany Zjednoczone bardziej się zaangażują w kwestie na Bliskim Wschodzie, a to jest tak naprawdę kwestia pułapki, tak? Tylko ktoś powie, no ale gdzie jest tak naprawdę ta pułapka? No moja interpretacja jest taka, że tak nam mówi na przykład Trump, tak, że on tam nie będzie bronił tutaj Stanów w Europy. No Trump, który startuje w wyborach prezydenckich, ale trzeba brać pod uwagę to, co on praktycznie mówi, bo jest realnym kandydatem, tak, i realne są szanse, że może wygrać, jeśli chodzi o wybory prezydenckie. No więc może być taka sytuacja, że wiadomo, zresztą to jest proste, tak? Jeżeli Stany Zjednoczone miałyby do wyboru pomóc Izraelowi czy Europie pomóc militarnie, to prędzej pomogą Izraelowi. I to też było pokazane, tak? Jeśli chodzi o pomoc tutaj kongresu, pomoc finansowa, to nawet tam po prostu przez chwilę była sytuacja zawahania, czy Stany Zjednoczone przekażą po prostu pieniądze, czy też sprzęt wojskowy na pomoc dla Ukrainy, bo stwierdzili, że po prostu w pierwszej kolejności to oni chcą pomóc Izraelowi, tak? No a wiadomo, że po prostu Ukraina potrzebuje tutaj tej broni, żeby się bronić, żeby odeprzeć atak. No i potem ostatecznie to zostało zmienione, tak, pomoc po prostu ma popłynąć, no ale to też była kwestia taka pod publiczkę, tak, dla ludzi, żeby pokazać im tak naprawdę, tak, że tutaj te pieniądze amerykańskie staną w Stanach Zjednoczonych, ewentualnie pomogą Izraelowi, a nie po prostu pojadą, jeśli chodzi o Ukrainę, tak, żeby po prostu w ten sposób też zyskać głosy wyborców, tak, głosy praktycznie tutaj wyborców, tak, którzy myślą lokalnie, tu i teraz, tak, a nie coś tam, co jest tak praktycznie daleko od nich. Natomiast tak, tutaj, czyli Putin chce tak naprawdę złapać w pułapkę Stany Zjednoczone. Tak, czyli może na przykład się wydawać Stanom Zjednoczonym, czy też światu, że Putin zaangażuje się bardzo mocno, jeśli chodzi o Bliski Wschód. On tak naprawdę tylko po prostu zintensyfikuje tam swoje działania. No mówi się też po prostu o tych manewrach wojskowych Rosji i Chin, tak, że po prostu te dwa mocarstwa prowadzą manewry wojskowe w tym czasie, co po prostu manewry wojskowe prowadzi tutaj, prowadzą kraje będące w NATO. Natomiast no niewątpliwie cała ta sytuacja, ona jest bardzo niebezpieczna, tak? Ona jest bardzo po prostu niebezpieczna, jeśli chodzi o to, co może wydarzyć się na świecie, tak? Jeśli chodzi o to, co może się wydarzyć na świecie. No a wiadomo tutaj praktycznie tutaj, że teraz mają miejsce wspólne manewry właśnie Rosji, Iranu, Chin na Morzu Arabskim, tak? To po prostu ma miejsce, tak? One rozpoczęły właśnie dokładnie wtedy, kiedy to nagrywam, tak? Rozpoczęły wspólne manewry właśnie morskie na Zatoce Osmańskiej, w Zatoce Osmańskiej, przepraszam. No i to może spowodować, że tutaj właśnie Stany Zjednoczone mocno zaangażują się, jeśli chodzi o Bliski Wschód. A potem się okaże, że na przykład tutaj tak, że po prostu że Rosja wcale nie będzie tam prowadzić tych działań militarnych, tak? Przynajmniej póki co, przynajmniej po prostu póki co. Bo też była taka ciekawa teza tutaj Jasnowidza Jackowskiego, czy też ciekawa jego przepowiednia, że tak tutaj po prostu NATO prowadzi manewry wojskowe największe od 30 lat, tak blisko 90 tysięcy żołnierzy, no gigantyczne manewry wojskowe, że to nie jest kwestia przypadku.
Że takie manewry są tak naprawdę przykrywką do tego, żeby umieścić wojsko, żeby po prostu tak zbudować tam bazy, bo gdyby to wojsko rozmieścić w czasie pokoju bez manewrów, to ludzie by powiedzieli, o kurczę, co się dzieje, idzie wojna, że po prostu tyle wojska jedzie i tak dalej, a jak mają manewry wojskowe, to się mówi, a to manewry wojskowe, to wszyscy machają ręką, mówią, aha, dobra, tak? Czyli ludzie widzą, że mnóstwo jedzie tam czołgu, sprzętu wojskowego, eszelony po prostu, tak, całe pociągi ze sprzętem wojskowym i mówią, no nie, to coś się wydarzy, będzie wojna, tyle tego jedzie. No ale jak słyszą znowu informację, nie, to tylko manewry wojskowe, no to manewry, tak? Tylko według jasnowidza Jackowskiego to potem nie będzie tak, że jak te manewry się skończą, że te wojska się spakują i wrócą do siebie, one już tam pozostaną, może nie w takiej ilości, ale mniejszej, one już po prostu pozostają, tak? Bo pretekst ku temu był, a więc były to po prostu te manewry wojskowe. Więc dosyć ciekawa tak naprawdę teza, ciekawa tutaj kwestia. No i to jest pułapka na Stany Zjednoczone, cyfra 9, to będzie pamiętna cyfra na lata. Tak to właśnie tutaj nazwał właśnie jasnowidz Jackowski to. A więc ta taktyka manewry tutaj Putina, Rosji, nie tylko tak, bo tak powiedziałem po prostu jeszcze tych innych państw, tak Chin i tak w marcu, to tak naprawdę taktyka, żeby Stany Zjednoczone przyspieszyły działania na Bliskim Wschodzie. Na Bliskim Wschodzie oczywiście tutaj w kontekście po prostu poparcia dla Izraela, tak, w kontekście poparcia dla Izraela. No niesłychanie jest to ciekawe, jak to wszystko będzie po prostu wyglądało, będzie ono przebiegało. No oby, no oczywiście ja potępiam wszelkie wojny na świecie, jestem za pokojem na świecie, natomiast jest to niesłychanie ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to będzie po prostu przebiegało, bo rzeczywiście tutaj tak, ta sytuacja na Bliskim Wschodzie na pewno odciągnie uwagę, tak, świata od sytuacji na Ukrainie, a tam przecież cały czas toczy się wojna, tak. No właśnie, to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No i napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.